Filmu, mianowicie, że film czasami
Misiaczki kolorowe. Euchejos Paponejos. Żlis Papene Ure Kepeo.
Cześć, kurde, siemaneczko. W ogóle nie szczaiłem, że piszecie, bo coś mi czat uciekł. Czołem, czołem, wesołe misiaczki kolorowe, hejka. No tak to jest, jak się spać nie może. Tak to jest, jak się spać właśnie nie może. No właśnie, exactly. Exactly das, das ist to. Czemu mi on nie działa? Padziuszek. Łapa bryba łapenduje. Łapa bryba. Okej. Trzyma się, trzyma się, to, to Edzio hejka. Znaczy, bo coś mi padnie styka, nie wiem, co jest grane ogólnie.
Czemu to zrobiłeś?
Nie możemy jej ufać.
Bo jest boginią?
Nic się nie nauczyłeś, chłopcze?
Ale bardzo nam pomogła.
I okłamała.
Niektórzy cenią sobie prywatność. Lepiej nie osądzać, bracie.
Gdy będę chciał twojej opinii, to poproszę.
W porządku. Zanieście mnie do świątyni Tyra na Jeziorze Dziewięciu, a doprowadzę was do Jotunheimu.
Znamy tę świątynię. Co w niej jest?
Ostatni żyjący gigant w Midgardzie. Kto nam lepiej wskaże drogę?
Wąż świata? Zaraz, wiesz, jak z nim rozmawiać?
Owszem.
Czołem, siema, Malmartanie, hejka.
Posługuje się mało znanym językiem, starszym niż te góry. Nikt w Midgardzie go nie zna. Z wyjątkiem rzecz jasna mnie.
Naprawdę?
Naprawdę. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale Jormungand to błyskotliwy rozmówca.
Czołem wesołem. Akunas Matatas. Aha, widok, dobra, już to zrobimy. Już to robimy, już to robimy, żebyście, co byście gierę widzieli.
O! Albo mi się wydaje, albo coś się z kamerką stanęło. Czekajcie, bo... Nie, no jest, tylko czekajcie, bo na O B S mi się coś zwiesiło. Eee, kamerka właściwości. O, jest. Ok. Czekajcie, bo na O B S mam kamerkę zwieszoną. Eee, właściwości. Tu jest. O, czekajcie chwilkę, kurde. Siemanko, man Martanie. Kurde, dajcie mi sekundę, muszę z